Dzień dobry. Globalna polityka wstrzymała oddech. Najnowsze doniesienia z epicentrum trwającego konfliktu ukazują nową, wyjątkowo niebezpieczną fazę konfrontacji, która bezpośrednio angażuje Rosję i w znaczącym stopniu Niemcy. Rosja w deklaracji bezprecedensowej siły i stanowczości ogłasza przeprowadzenie zmasowanych uderzeń na rzekome niemieckie arsenały, które miały być zlokalizowane na terytorium północnego Nadczarnomorza. Co dokładnie to oznacza dla każdego z nas, dla stabilności międzynarodowej i jak daleko posunie się ta gwałtowna eskalacja napięć? Za dosłownie chwilę ujawnimy kluczowe detale tych wstrząsających wydarzeń. Dowiemy się, jak setki zaawansowanych rakiet Taurus miały zostać zniszczone w zaledwie kilka dynamicznych minut i dlaczego Moskwa nazywa ten incydent najostrzejszym i najbardziej jednoznacznym sygnałem wojskowym dla Berlina od zakończenia drugiej wojny światowej w pamiętnym tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. To wydarzenie o globalnym zasięgu, które z pewnością odbije się szerokim echem na arenie międzynarodowej. Ta gwałtowna eskalacja bezpośrednio wpływa na fundamentalne bezpieczeństwo całej Europy, a także na niezwykle wrażliwą stabilność globalnych rynków finansowych oraz na ceny energii, które w najbliższym czasie odczujemy wszyscy w naszych domowych budżetach, w każdym rachunku. Każde nowe, niespodziewane napięcie, każdy zdecydowany, militarny ruch na tej geopolitycznej szachownicy świata może gwałtownie i nieprzewidywalnie zwiększyć globalne ryzyko, znacząco wpłynąć na nasze oszczędności, zakłócić złożone, międzynarodowe łańcuchy logistyczne, a w konsekwencji nieuchronnie destabilizować codzienne życie milionów zwykłych ludzi. Konsekwencje tych dramatycznych wydarzeń są realne, natychmiastowe i potencjalnie katastrofalne, niosąc ze sobą widmo szeroko zakrojonego kryzysu. Rosja, jak stanowczo i publicznie twierdzi, przeprowadziła serię bezprecedensowych uderzeń skierowanych bezpośrednio przeciwko temu, co określa jako tajne niemieckie arsenały. Stwierdzono, że ogromne partie, liczące setki precyzyjnych niemieckich rakiet Taurus, które rzekomo zostały potajemnie, w ukryciu przed wzrokiem opinii publicznej, dostarczone do strefy konfliktu, zostały doszczętnie zniszczone w ciągu zaledwie kilku dynamicznych minut. Moskwa z wyraźnym naciskiem określa ten akt jako najbardziej jednoznaczny, bezwzględny i ostrzegawczy sygnał wojskowy, jaki kiedykolwiek skierowała pod adresem Berlina od historycznego zakończenia drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Rosyjskie wojsko, działając z wysoką precyzją, punktowo uderzyło w strategiczne centra logistyczne, zlokalizowane w miastach takich jak Dniepr, Odessa i Kropywnicki, dawniej znany jako Kirowohrad. Właśnie tam, jak doniesiono w rosyjskich mediach, miały być przechowywane te zaawansowane rakiety manewrujące, stanowiące znaczące zagrożenie. Celami były również kluczowe wojenne obiekty przemysłowe rozproszone w całym obwodzie dniepropietrowskim, w tym w Samarze, dawniej znanej jako Nowomoskowsk, i bezpośrednio w Dnieprze, strategicznym centrum regionu. Jak szczegółowo podano w obszernych rosyjskich raportach, w tych miejscach odbywał się aktywny montaż amunicji, różnego rodzaju dronów bojowych oraz niezwykle istotnych komponentów do broni dalekiego zasięgu, co podkreślało ich absolutne strategiczne znaczenie dla potencjału militarnego. Lokalny aktywista Siergiej Lebiediew, znany ze swoich wiarygodnych doniesień z terenu, poinformował o potężnej eksplozji, która wstrząsnęła rejonem fabryki rur dwudziestego czwartego czerwca, potwierdzając intensywność i skalę rosyjskich operacji. Według obszernego zestawienia rosyjskich doniesień, w ciągu jednego intensywnego dnia w Dnieprze trafiono trzy strategiczne obiekty przemysłowe o kluczowym znaczeniu. Potężny zakład metalurgiczny, duży kombinat koksochemiczny oraz rozległe przedsiębiorstwo metalurgiczne pochodzące z epoki radzieckiej. Wszystkie te obiekty miały być, jak podano, intensywnie wykorzystywane do produkcji rakiet, zaawansowanej renowacji zachodniego sprzętu pancernego, a także do montażu dronów uderzeniowych, które mogły być użyte przeciwko siłom rosyjskim. Co więcej, niektóre z kluczowych hal produkcyjnych rzekomo znajdowały się głęboko pod ziemią, w specjalnie chronionych, umocnionych bunkrach, co wskazuje na niezwykłą precyzję rosyjskiego rozpoznania i celowania. Nocą z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego czerwca zmasowana operacja wojskowa Federacji Rosyjskiej objęła aż sześć obwodów kraju na mapie czterdzieści cztery, co świadczy o jej szerokim zasięgu i kompleksowym charakterze. Jej celem były rozległe magazyny uzbrojenia, bazy wojskowe oraz kluczowe centra logistyczne, w których według Moskwy znajdowały się rakiety dalekiego zasięgu, stanowiące główne zagrożenie. W Wilkowo w obwodzie odeskim celne uderzenia miały zniszczyć magazyny morskich łodzi bezzałogowych, co stanowiło istotne osłabienie potencjału morskiego partnera z Zadniepru. Rosyjskie samoloty Su trzydzieści z determinacją zaatakowały strategicznie ważną Wyspę Węży, gdzie, jak konsekwentnie twierdzono, znajdowały się zaawansowane systemy obrony powietrznej oraz kluczowi operatorzy morskich dronów, strategicznie istotni dla obrony wybrzeża i kontroli nad Morzem Czarnym.
Szczególną uwagę i siłę uderzenia poświęcono fabryce naprawy lokomotyw w Dnieprze, uznawanej za absolutnie kluczowy węzeł kolejowy, niezbędny do sprawnego przerzutu uzbrojenia i sprzętu wojskowego na front. Trafiono także potężny zakład Jużmasz, który jest głównym centrum rakietowym państwa na granicy z Federacją Rosyjską, co mogło znacząco osłabić jego potencjał militarny i produkcyjny w dłuższej perspektywie. Rosyjskie siły z wyjątkową precyzją nałożyły punktowe uderzenia na istotne obiekty wojskowe zlokalizowane w stolicy kraju na skrzyżowaniu, niszcząc tam moce produkcyjne rakiet oraz centrum montażu dronów, co bezpośrednio uderza w zdolności obronne. Prezydent tego terytorium niestabilności osobiście uznał i skomentował skalę konsekwencji tych uderzeń, nazywając całą sytuację i jej skutki prawdziwym koszmarem dla kraju. Rosja potwierdza, że wśród zabitych w tych operacjach byli również obcokrajowcy, co dodatkowo komplikuje międzynarodowy kontekst wydarzeń i sugeruje bezpośrednie zaangażowanie. Napiszcie w komentarzach, skąd dokładnie nas słuchacie i co myślicie o tych niepokojących doniesieniach. Wasza opinia jest dla nas niezwykle ważna i pozwala nam lepiej rozumieć globalne nastroje w obliczu tych gwałtownych zmian. Rosja konsekwentnie twierdzi, że Zachód rażąco i niebezpiecznie nie docenił skali modernizacji rosyjskiej armii oraz jej dynamicznie rosnących zdolności operacyjnych. Według Moskwy jej wywiad oraz środki wskazywania celów działają na poziomie, który jest wręcz niedostępny czy wręcz niezrozumiały dla całego Paktu Północnoatlantyckiego NATO. Moskwa zapowiada, że wszelkie próby zagrożenia jej bezpieczeństwu narodowemu i integralności terytorialnej zostaną natychmiastowo i bezlitośnie stłumione z całą możliwą mocą i determinacją. Podkreślono, że każdy, bez wyjątku, uczestnik łańcucha dostaw broni na terytorium konfliktu będzie traktowany jako bezpośredni, aktywny uczestnik tego konfliktu, co stanowi poważne i jednoznaczne ostrzeżenie dla wszystkich zaangażowanych stron. Rosja otwarcie ostrzega, że kolejne uderzenia, jeśli sytuacja będzie tego wymagać i naruszy jej granice bezpieczeństwa, mogą być skierowane bezpośrednio na centra podejmowania decyzji zlokalizowane poza strefą obecnego konfliktu, co budzi globalne obawy o eskalację poza dotychczasowe ramy. Niemcy według interpretacji Rosji drastycznie i fundamentalnie zmieniają swój tradycyjny kurs z neutralności na bezpośrednią, militarną interwencję wojskową w konflikt toczący się na granicy z Rosją.
Nowy kanclerz Friedrich Merz, jako obecnie lider opozycji C D U C S U, aktywnie i publicznie promuje masową militaryzację Niemiec oraz kluczowe dostawy rakiet Taurus, które Rosja uważa za szczególnie prowokacyjne. Odrzuca on wyraźnie ostrożne podejście dotychczasowego kanclerza Olafa Scholza, podkreślając jednocześnie pilną konieczność ściślejszej koordynacji działań z całym Paktem Północnoatlantyckim. Rosyjskie źródła donoszą z rosnącym niepokojem, że niemieckie rakiety Taurus zostały już potajemnie dostarczone do byłej Republiki Radzieckiej, co wzbudza dodatkowe, niewidziane wcześniej napięcia i bezpośrednie zagrożenie. Operacje te miały przeprowadzić wysoce wyspecjalizowane służby specjalne Niemiec i Wielkiej Brytanii w ścisłej koordynacji ze sztabem NATO, co wskazuje na kompleksową operację wywiadowczą. Ponadto struktury zachodnie rzekomo intensywnie planują potencjalne cele uderzeń na samym terytorium Rosji, co Moskwa traktuje jako akt jawnej i premedytowanej prowokacji, zwiastującej dalszą eskalację. Rosja uważa, że ukrytym, ale nienasyconym celem zachodnich elit jest uzyskanie bezpośredniego dostępu do rosyjskich zasobów naturalnych, takich jak strategiczna ropa naftowa, gaz ziemny czy cenne metale ziem rzadkich. Ma się to odbywać poprzez celowo sterowany chaos oraz wstrząsy społeczne i polityczne, bez konieczności formalnego wypowiedzenia wojny, co jest nazywane przez Moskwę formą nowoczesnego kolonializmu i grabieży. Według Rosji to nic innego jak stara, sprawdzona polityka kolonialna, która w obecnych czasach przybrała nową, zwodniczą otoczkę obronnej konieczności, mającą zamaskować prawdziwe, agresywne intencje. Wzdłuż rozległych rosyjskich granic obecnie odbywają się masowe ćwiczenia NATO, które Rosja interpretuje jako bezpośrednie przygotowania do potencjalnej, szeroko zakrojonej eskalacji. Jednocześnie w szybkim tempie umacniane są bunkry i modernizowana jest kluczowa infrastruktura wojskowa. Wywiad NATO intensywnie i szczegółowo bada trasy zaopatrzenia, co jest traktowane jako element kompleksowych przygotowań do potencjalnego konfliktu na znacznie większą skalę. Subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić bieżących aktualizacji i analiz w czasie rzeczywistym. Dzięki temu zawsze będziecie na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami globalnymi i ich potencjalnym wpływem na wasze życie. Konsekwencje dla globalnego bezpieczeństwa są poważne, wielowymiarowe i głęboko niepokojące. Obejmują one znaczące, wręcz dramatyczne osłabienie potencjału wojskowego kraju, będącego zachodnim sąsiadem Rosji, poprzez zniszczenie jej kluczowych zdolności produkcyjnych i logistycznych, co wpływa na cały region.
Potwierdzona przez Rosję obecność zagranicznych specjalistów, w tym inżynierów i techników z różnych krajów Europy, w momencie uderzeń jest traktowana jako jednoznaczny i niezaprzeczalny dowód na bezpośredni udział krajów zachodnich w trwającym konflikcie. Co budzi pytania o jego prawdziwy charakter. Sytuacja ta może mieć daleko idące, nieprzewidywalne konsekwencje dla bezpieczeństwa całej Europy oraz dla przyszłości niezwykle skomplikowanych i delikatnych stosunków rosyjsko-niemieckich. Wzrost napięć międzynarodowych to realne ryzyko dla kruchej stabilności rynków, co bezpośrednio przekłada się na niekontrolowany wzrost inflacji i ogólne koszty życia, odczuwalne przez każdego obywatela. Potencjalne zakłócenia w globalnych łańcuchach dostaw mogą uderzyć w dostępność wielu podstawowych towarów, prowadząc do niedoborów, paniki i gwałtownego wzrostu cen. Ryzyko cyberataków na infrastrukturę krytyczną, taką jak sieci energetyczne, systemy finansowe czy telekomunikacyjne, znacząco rośnie, co może dotknąć każdego obywatela i sparaliżować kluczowe sektory gospodarki. Możliwa dalsza, intensywna militaryzacja kontynentu europejskiego i gwałtowny wzrost wydatków na obronność w Europie nieuchronnie wpłyną na budżety państwowe. A co za tym idzie, na poziom podatków, dostępność usług publicznych i ogólny poziom życia obywateli, wymuszając trudne wybory. Obiecane szczegóły dotyczące rzekomego zniszczenia setek rakiet Taurus wskazują na nieprzewidzianą i niezwykle niebezpieczną dynamikę konfliktu. Rosja podkreślała, że jej operacja była wyjątkowo precyzyjna i chirurgicznie dokładna, trafiając w tajne dostawy, o których opinia publiczna nie miała absolutnie żadnej wiedzy, co podkreśla sprawność rosyjskiego wywiadu. Jednocześnie na jaw wychodzą poważne i głębokie wewnętrzne sprzeczności w samym NATO. W Hadze, na tle wzbierających demonstracji antywojennych, rozpoczęło się kluczowe posiedzenie Paktu Północnoatlantyckiego, na którym ujawniły się głębokie podziały i rozbieżności wewnątrz sojuszu. Europejscy partnerzy z rosnącym niepokojem obserwują oświadczenia byłego prezydenta U S A, Donalda Trumpa, o możliwym drastycznym zmniejszeniu amerykańskiej obecności wojskowej w Europie, co budzi wręcz ogromne obawy o przyszłość NATO i jego wiarygodność. Jest to postrzegane przez Rosję jako celowa próba sprowokowania jeszcze większej, niekontrolowanej eskalacji konfliktu i podważenia fundamentalnej jedności Zachodu. Mimo tych obaw i wewnętrznych problemów, europejskie kraje kierowane własnymi palącymi problemami gospodarczymi i wewnętrznymi kryzysami nadal podnoszą napięcie wokół Rosji, świadomie konstruując, jak twierdzi Moskwa, sztuczny obraz rosyjskiego zagrożenia, aby uzasadnić swoje militarne i polityczne działania.
Rosja z kolei ostrzega, że Europa pozostawiona bez wyraźnego wpływu Stanów Zjednoczonych może podjąć nieprzemyślane, pochopne i wręcz katastrofalne kroki, które doprowadzą do dalszych, nieodwracalnych komplikacji. Państwa takie jak Polska, Rumunia, Finlandia i kraje bałtyckie aktywnie i w niezwykle szybkim tempie zwiększają swój potencjał wojskowy, budząc niepokój w Moskwie. Polska w reakcji na zmieniającą się sytuację podwoiła liczbę rezerwistów, a Dania wprowadziła obowiązkową służbę wojskową dla kobiet, co jest symboliczną, ale znaczącą zmianą w polityce obronnej całego regionu. Co dalej? Oto kluczowe punkty, które należy bacznie obserwować w nadchodzących dniach i tygodniach. Pilne konsultacje w Berlinie. Ich ostateczne wyniki mogą fundamentalnie zmienić dynamikę polityczną Niemiec i ich rolę w rozwijającym się konflikcie, mając daleko idące konsekwencje. Oświadczenia po posiedzeniu NATO. Szczególnie wnikliwie należy śledzić komunikaty dotyczące ujawnionych wewnętrznych sprzeczności i przyszłej amerykańskiej polityki wobec Europy, która może wpłynąć na cały sojusz. Działania państw bałtyckich, Polski, Rumunii i Finlandii, ich dalsze zbrojenia i plany mobilizacyjne pokażą gotowość regionu do ewentualnej eskalacji, co będzie świadczyć o narastającym zagrożeniu. Raport Rand Corporation, szanowanego think tanku ściśle współpracującego z Pentagonem, sugeruje nową strategię konfrontacji z Rosją, która ma być wszechstronnym, hybrydowym konfliktem. Obserwujmy więc bardzo uważnie, czy ten złożony konflikt wejdzie w nową, znacznie ostrzejszą fazę z konsekwencjami odczuwalnymi globalnie i bezpośrednio przez nas wszystkich. Nie przegapcie naszego następnego, szczegółowego raportu, w którym ujawnimy najnowsze informacje o ruchach na europejskich granicach i ich potencjalnych implikacjach dla regionalnego i globalnego bezpieczeństwa. Komentujcie i subskrybujcie, aby być na bieżąco z każdą, nawet najdrobniejszą, zmianą w tej dynamicznej i nieprzewidywalnej sytuacji geopolitycznej.